Czy marzysz o tym, by każdego dnia czuć się spokojnie? Oto plan krok po kroku na wyciszenie umysłu. Codzienny oddech. Zacznij dzień od pięciu głębokich oddechów, wdech i wydech, zanim wstaniesz z łóżka. W ciągu dnia znajdź pięć minut na ciszę. Siedź w ciszy, zamknij oczy i pozwól swoim myślom płynąć. A wieczorem czas na podsumowanie. Przed snem zapisz co najmniej trzy rzeczy, które poszły dobrze, za które jesteś wdzięczna, które wydarzyły się w tym dniu. Skupienie się na pozytywach kończy dzień w spokojnym nastroju. Dzięki tym prostym krokom każdego dnia zbliżasz się do stanu wyciszenia i spokoju. Podziel się w komentarzach, jak wygląda Twój codzienny rytuał spokoju. Polub film i subskrybuj, jeśli chcesz więcej porad na wyciszanie umysłu.